Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już szósty dzień naszych adwentowych rekolekcji. Był wśród faryzeuszów pewien człowiek imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Rzekł do niego Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czyż może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Oczywiście, że nie możemy się powtórnie narodzić, chociaż pewnie wielu z nas chciałoby zacząć wszystko od nowa, taka biała, czysta kartka, bez żadnych problemów, bez żadnych przykrych wspomnień z przeszłości. Ale tak oczywiście się nie da. Sakrament Chrztu Świętego to jeden z trzech sakramentów inicjacji chrześcijańskiej. Sakrament ten możemy przyjąć tylko raz w życiu, podobnie jak i bierzmowanie i święcenia kapłańskie. Sakrament ten w duszy człowieka powoduje niezatarte znamię. Katechizm Kościoła katolickiego powie, że ochrzczony, wszczepiony w Chrystusa przez chrzest upodabnia się do Niego. Chrzest opieczętowuje chrześcijanina niezatartym duchowym znamieniem, które oznacza jego przynależność do Chrystusa. Poprzez to, że przyjęliśmy ten sakrament, na zawsze jesteśmy włączeni w życie Chrystusa. To właśnie oznacza to niezatarte znamię. Chrzest jest także bramą sakramentów. To on pozwala nam na przyjmowanie kolejnych sakramentów w naszym życiu. Poprzez chrzest jesteśmy także członkami Kościoła, ciała Chrystusa, wspólnoty ludzi, wszystkich ludzi, także i grzeszników, bo przecież Kościół nie jest święty poprzez świętość jego członków, ale dlatego, że jego głową, głową Kościoła jest Jezus Chrystus. Zobaczmy pewien przykład biblijny, pewien fragment, który może nie do końca odnosi się do sakramentu chrztu, ale w pewien sposób Jezus pokazuje nam coś, co jest z tym związane. Otóż tym przykładem jest Kana Galilejska, w której stały dwie stągwie kamienne przeznaczone do żydowskich oczyszczeń. Stągwie zostały napełnione wodą, a na słowa Jezusa stały się winem. Podobnie jest i z chrztem. Jesteśmy zanurzeni w wodzie, a właściwie we krwi Chrystusa, bo to Ona ostatecznie obmywa nas z winy, z winy grzechu. Jezus w tym pierwszym cudzie zmienia coś, co ma gorszą jakość, na to, co jest lepsze. To właśnie dzieje się w sakramencie Chrztu Świętego. Osoba, która przyjmuje chrzest, staje się lepsza, staje się uchrystusowiona, napełniona łaską Jezusa Chrystusa i pojawia się w tym momencie nowe życie, życie związane w pełni z Chrystusem. Zwróćmy też uwagę na taką długą modlitwę, którą kapłan odmawia, poświęcając wodę chrzcielną. Szczególnie tą modlitwę odmawia się w Wigilię Paschalną. Boże, Ty niewidzialną mocą dokonujesz rzeczy niezwykłych przez sakramentalne znaki. Ty w ciągu dziejów zbawienia przygotowałeś wodę przez Ciebie stworzoną, aby wyrażała łaskę Chrztu Świętego. Na początku świata Twój duch uniósł się nad wodami, aby już wtedy woda nabrała mocy uświęcania. Boże, Ty nawet w wodach potopu dałeś nam obraz odrodzenia, bo ten sam żywioł położył kres występkom i dał początek cnotom. Boże, Ty sprawiłeś, że synowie Abrahama przeszli po suchym dnie Morza Czerwonego, aby naród wyzwolony z niewoli Faraona stał się obrazem przyszłej społeczności ochrzczonych. Boże, Twój Syn ochrzczony przez Jana w wodach Jordanu został namaszczony Duchem Świętym, a gdy wisiał na krzyżu, z jego boku wypłynęła krew i woda. Niechaj ta woda przez Ducha Świętego otrzyma łaskę Twojego jednorodzonego Syna, aby człowiek stworzony na Twoje podobieństwo i przez sakrament chrztu obmyty z wszelkich brudów grzechu odrodził się z wody i Ducha Świętego do nowego życia dziecka Bożego. Woda od samego początku jest obecna w Piśmie Świętym. To przecież na samym początku przy stworzeniu Przy stworzeniu świata Bóg sprawia, że ta woda się pojawia. Nad nią obecny jest Duch, Duch Święty. Także i potop, który zniszczył grzech, który dokonał odrodzenia świata dzięki Noemu. Przejście przez Morze Czerwone, zalanie naszego faraona, tego, który mówi mi, co mam robić. Wreszcie Jan, który prostuje ścieżki dla Pana i chrzci Jezusa Chrystusa, gdzie objawia się Duch Święty. Krew i woda na krzyżu i odrodzenie do nowego życia. Jeśli nowe życie, to i imię. Zobaczmy, że na początku Pan Bóg wszystkiemu, co stworzył, nadaje nazwę, nadaje imię, wyznacza jakąś funkcję. W Biblii imię wyraża przyszłą działalność człowieka, jego przeznaczenie, jego powołanie. Imię także to więź z Bogiem, który zwraca się po imieniu do konkretnej osoby. Poprzez to, że mamy imię, nie jesteśmy anonimowi. Bóg także często zmienia imię, gdy powołuje do jakiegoś nowego zadania. Abram, Szymon i Szaweł stali się Abrahamem, Piotrem i Pawłem i mieli w ten sposób misję do spełnienia. Imię także jest zapisane w Księdze Życia, mówi o tym trzeci rozdział Apokalipsy świętego Jana. Tak szaty białe przywdzieje zwycięzca i z Księgi Życia imienia Jego nie wymażę i wyznam imię Jego przed moim Ojcem i Jego aniołami. Biała szata, każdy z nas na Chrzcie Świętym pewnie ją otrzymał. I wtedy kapłan powiedział Twoje imię i dodał: stałeś się nowym stworzeniem i przyoblekłeś się w Chrystusa, dlatego otrzymujesz białą szatę. Niech Twoi bliscy słowem i przykładem pomagają Ci zachować godność dziecka Bożego, nieskalaną aż po życie wieczne. Oczywiście, że ta szata została skalana.
Oczywiście, że jest obecny grzech, ale bliscy, czyli rodzice i rodzice chrzestni, powinni troszczyć się o wychowanie swoich dzieci, wychowanie w wierze. Jak jest w rzeczywistości, niestety widzimy, ale nie zwracajmy uwagi na te negatywne wymiary, negatywne aspekty, a skupmy się na tym, co jest pozytywne. Troszeczkę inaczej wygląda to w przypadku przygotowania do chrztu osoby dorosłej, która już ma pełną świadomość tego, że ten chrzest chce naprawdę przyjąć. Taki okres przygotowania osoby dorosłej do sakramentu Chrztu Świętego to katechumenat. I w tym momencie, gdy ten katechumen, czyli już osoba po przygotowaniu, przyjmuje sakrament Chrztu Świętego, kapłan wypowiada troszeczkę inne słowa. Stałeś się nowym stworzeniem i przyoblekłeś się w Chrystusa. Przyjmij zatem białą szatę i zachowaj nieskalaną aż na sąd naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby otrzymać życie wieczne. Trochę inaczej w tym momencie jest z tą świadomością, z tym pragnieniem wiary. Wiary, której no, nie do końca jesteśmy świadomi, ale wiary, której musimy się uczyć każdego dnia, ją podtrzymywać. Przecież większość z nas, prawdopodobnie wszyscy, którzy oglądają ten film, przyjęli już sakrament bierzmowania, sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. Ta dojrzałość powinna prowadzić nas do tego, że uznajemy swoją słabość, że przyznajemy się do naszego grzechu, do tego, że nasza szata została zabrudzona i pragniemy oczyszczenia jej w sakramencie pokuty, ale o tym już w kolejnych dniach. Matko dobrej drogi, prowadź nas.